Cześć, welcome'uję was na moim channelu. Z tej strony jego starszego kanału się kłania, czyli Mati Gaming. Zapraszam was już na pięćdziesiąte piąte spotkanie z gry Portal dwa serii Custom Map Single Player. Będziemy grać mapę Moth Underground B cztery, dokładnie tak. Także się nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, dzwoneczkiem, łapką w górę, czy oczywiście pod tym odcinkiem z gry Portal dwa serii Custom Map Single Player pięćdziesiątym piątym. Bo idziemy po tysiąc subskrypcji do końca marca tego roku. Nie nam brakuje, ponieważ mamy już dziewięćset siedemdziesiąt subskrypcji na moim kanale. Dokładnie tak, czyli brakuje tylko trzydzieści subskrypcji do tysiąca. Więc nie nam brakuje, nam będzie uda się ten cel wbić. Jeszcze w tym miesiącu, czyli właśnie w marcu. Oczywiście nie zapomnijcie o ee, ee, właśnie, że w opisie już się pod odcinkiem z gry Portal dwa serii Custom Map Single Player. pięćdziesiąty piąty rozwinięcie opis. Będziesz się podany link mojego TikToka, Instagrama, tak samo też do grupy dla widzów mojego kanału na Discordzie, tak samo też do grupy dla widzów mojego kanału na Facebooku, tak samo też oczywiście e, do mojego maila, tylko w sprawie współpracy, e, podana nazwa, i tak samo też oczywiście e, do strony na Tipply, na napiwek, też będzie podany link. No i też oczywiście do specyfikacji mojego komputera również. No i oczywiście będzie też napisane moje najczęściej zadawane pytania na temat właśnie odcinków live'ów. Proszę tam przeczytać, to macie odpowiedź podaną. Dokładnie tak, kiedy live i odcinki. Otóż to. Także zaczynamy to nasze spotkanie już pięćdziesiąte piąte z gry Portal dwa serii Custom Map Single Player. I życzę miłego oglądania. To zaczynamy testy. Taka mapa. No ciekawa. Musimy przejść po tych e, tutaj takich e, podstawkach, które wychodzą z wody. O tak, o to właśnie chodziło. Więc trzeba pomyśleć, zagadkę jak rozwiązać. Niektóre zagadki są łatwe, a niektóre są trudne. Zresztą ta zagadka nie jest jakaś łatwa. Bo zobaczcie, sprawia mi dużo trudności.
Mamy... O, okej, tu mamy przejście. To już się... To już, to już jest okej, w porządku. Dobra, to teraz skaczemy po prostu. Siup. Dobra, i teraz co? Mamy wieżyczki. <clears throat> O tak, o to właśnie chodzi. Się też się tak domyślałem. Teraz tu, siup. Dobra, i mówiłem, że trzeba pomyśleć głową. No właśnie i, i pomyśleliśmy, że dobra, teraz skaczemy, siup. Okej. I podnosimy wieżyczki. Dobra, i teraz musimy się... O! Też się tak domyślałem właśnie. Żeby tak trzeba zrobić, żeby się przejść. Ale pierwsza rzecz, jaką muszę zrobić, to jest z niego sobie portala strzelić. No i jak mam się teraz tam dostać? Dobra, i to już wiem, o co tu chodzi, tylko teraz się muszę dostać po prostu do... do kostki z powrotem. No właśnie. Okej. O tak. Właśnie tak. Jak się domyślałem, że o to może chodzić. No i dobrze domyślałem się. No i teraz co? Teraz dostajemy się tam. Siup. Portal. Cyk. I skaczemy. I mamy to. I test skończony. End of playtest. Dobra, moi drodzy, to koniec tego e, właśnie już pięćdziesiątego piątego spotkania z gry Portal dwa serii Custom Maps Singleplayer. Gra się mapę od Moth Underground B cztery. Bardzo fajna mapa, bardzo mi się podobała. Dokładnie tak. To oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, dzwoneczkiem, łapką w górę oczywiście pod tym odcinkiem z gry Portal dwa serii Custom Maps Singleplayer w pięćdziesiątym piątym, bo idziemy po tysiąc subskrypcji do końca marca tego roku. Dokładnie, dokładnie tak. Niewiele nam brakuje. Także do widzenia, do zobaczenia do, i do zobaczenia na kolejnym spotkaniu właśnie z gry Portal dwa serii Custom Map Single Player już w pięćdziesiątym szóstym. Także trzymajcie się ciepło i pa pa.